Siadać. Po co to robicie? Chcemy coś wyjaśnić. To niesprawiedliwe, że karzecie Reverte za to samo, co nas. Za posiadanie alkoholu. Wiesz co, Bustamante? Nie poszło o posiadanie alkoholu, ale o to, że Reverte niedostatecznie przykładał się do swojej pracy. I ja nie mam tu nic do gadania. Co miałem zrobić? Reverte nas nie pilnował, bo był w szpitalu. To nie jego wina. I ja tu rozkazuję, a nie ty. Dobra. Usiądźcie jak należy. Cisza, bo wyciągnę konsekwencje.
Silencio, jóvenes. Aténganse las consecuencias, ¿eh?
Stwórzmy plan. Ci, co chcą protestować, ręka do góry. Anarchia i przemoc mnie przerażają. Nie wtrącam się do tej sprawy z Reverte. Dziewczyny? Tak, Sol. Muszę zrobić porządek w pokoju. Zamknij się. Czekam na zewnątrz, Pilar. Jak chcesz, dołącz do przyjaciółek. Nie. Nie? Jeśli ty zostajesz, to ja też. Tak? Zamknijcie się. Zgadzam się z wami, ale mam dość problemów i nie chcę więcej uwag. Do zobaczenia. Won! Zostaliśmy tylko my. Nie ruszymy się stąd, dopóki Reverte nie wróci.
Bueno.
Słucham.
¿Qué pasó, Hildita?
Co się stało, Hildusiu?
No, lo que pasa es que ahorita no estoy de humor.
Nie jestem teraz w nastroju.
¿Se te ofrecía algo?
Que si tengo manera de localizar a Reverte.
Czy potrafię zlokalizować Revertę?
Sí, claro que tengo la manera.
Jasne, że tak.
¿Pasó algo?
Coś się stało?
Ay, no, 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 Richie, o sea, qué oso con la manifestación.
Żałosna demonstracja. Strasznie prostacka.
Ya sé, son así como tipo plebeyos y así, ¿no?
Espérate, Sabrina.
Zaczekaj. Sabrino?
Hola, sweetheart.
Cześć, kochanie.
Hola, Sol.
Witaj, Sol.
¿Cómo estás? Bien.
Jak się masz?
No me digas, ¿viniste a ver a Mickey o qué?
Dobrze. Nie mów, że przyszłaś do Miguela.
Sí, ¿por? ¿No está?
Ay, bueno, es que tipo está así como en una onda súper naquita de una manifestación, no sé qué, con los del grupo, pero ¿por qué no mientras me dices cómo te fue el otro día que te aconsejé que viniera?
Tak, a co? Nie ma go? Strajkuje z resztą klasy. Jak ci poszło wtedy, kiedy cię wezwałam?
Sol, me aconsejaste muy mal, o sea, me mandó por un tubo.
Źle zrobiłam, że cię posłuchałam.
Él sigue súper clavado conmigo.
Kazał mi spadać na drzewo. Nadal bardzo kocha Mię.
Ay, bueno, igual, pero digo, la verdad es que a mí no lo pela para nada, o sea, le trajo serenata y lo bateó horrible.
Tak, ale ona nie zwraca na niego uwagi. Śpiewał dla niej serenady, a ona go spławiła.
Entonces tengo que ir a apoyarlo. Bueno, voy a
No,
Muszę go jakoś pocieszyć.
buscar.
espérate, güey.
Czekaj.
Lo que pasa es que Gandía nos puso así como que tipo en penitencia y no podemos entrar, ni salir, ni hablar, ni nada.
Gandia dał nam karę. Nie możemy wychodzić i z nikim gadać.
Bueno, pues no hay problema.
Nie ma sprawy.
Le escribo una carta, ¿no?
Napiszę do niego list.
Exacto. ¿Sí? Ay, Sabri, tú eres así como brillante.
Właśnie. Sabri, jesteś jak diament.
Te lo juro. Oye, pero no, ven tantito a mi cuarto.
Wejdź na chwilę do mojego pokoju.
Pero no se van a salir con la suya.
Nie postawią na swoim.
Van a recibir un castigo ejemplar.
Zostaną przykładnie ukarani.
Alicia, Lichita, Licha, le, le, le estoy...
Alicjo? Licito? Co? Odezwij się.
Contésteme, diga algo.
¿Pero cómo le digo algo si no me ha preguntado nada?
Przecież o nic mnie pan nie zapytał.
Elite Way School, buenos días.
Elite Way School, dzień dobry.
Ah, señor Mendiola, ¿cómo está?
Pan Mendiola, co słychać?
Ay, qué gustazo, señor Mendiola.
Bardzo się cieszę.
Sí, sí, aquí está.
Tak, jest tutaj. Nie ma mnie.
Ah, sí, le decía que aquí está.
To znaczy w szkole, ale nie w gabinecie.
En el plantel, pero no está en la oficina. Es que fíjese que tuvo un problemón con los alumnos de quinto año.
Miał poważny problem z piątoklasistami.
Uh-huh. Sí, parece ser que hubo una protesta, una huelga, no sé, algo así.
Urządzają jakąś demonstrację czy strajk.
Ay, cómo no, señor Mendiola.
Oczywiście, panie Mendiola.
Qué gusto saludar.
Z przyjemnością.
¡Huelga!
Czemu pan to zrobił?
Qué gacha, ¿eh, Licha?
Jesteś wredna.
¿Por qué?
Dlaczego?
¿Por qué? ¿Por qué? ¿Cómo, cómo se le ocurre decirle lo del problemón?
Jak mogłaś mu powiedzieć o tej demonstracji?
¿Cómo se le ocurre decirle lo de la manifestación de los muchachos?
¿Por qué no me dijo usted que no le dijera?
Nie zakazał mi pan.
¿Eh? Y si quiere que lo alcahueteen, ¿por qué no le llama a la Milagrosa?
Proszę poprosić Milagrosę, żeby pana kryła. Milagrosę? Tak.
¿Qué le pasa con la Milagrosa, Alicia?
Co masz przeciwko niej?
Además, yo no me siento bien. A mí no me gusta que me maltraten.
Źle się czuję i nie lubię być źle traktowana.
Con permiso, me voy a retirar.
Przepraszam. Biorę sobie wolne.
Soporto estar aquí con gente.
Co takiego? Nie cierpię towarzystwa buraków.
¿Qué tiene que ver la Milagrosa? Digo, me gusta su traje de gatúbela, pero ¿qué tiene?
Co ma do tego Milagrosa? Podoba mi się jej strój kobiety kota, ale co?
¿Qué?
No, que, que, ¿qué tiene que ver?
Co ma do tego kobieta kot?
Es usted un hijo de más quiero.
Niech mi pan da święty spokój.
Nie odbiłbym partnerki Batmanowi.
Darle su gatúbela.
Szkoda, że nie poznałaś mojej mamy. Czemu?
Porque se parecía mucho a ti.
Jesteś do niej bardzo podobna. Serio?
Y no solo en el físico, ¿eh? Se parecía también en lo valiente.
Nie tylko fizycznie. Też była taka dzielna. Moje ciuchy. No tak.
Ay, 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 Martín.
Martin. Chodź.
¿Qué haces aquí?
Co tu robisz?
Disculpen, pero...
¿Pero qué?
Przepraszam, ale co? Nie pyskuj mamie.
Mira, Roberta, si no quieres hablar conmigo, lo entiendo, pero no te voy a permitir que me sigas faltando al respeto.
Rozumiem, że nie chcesz ze mną rozmawiać, ale nie pozwolę sobą dłużej pomiatać.
Ni una falta de respeto más.
W szkole wydarzyło się coś, co ma związek z tobą i musisz...
Parece que pasó algo en la escuela que tiene que ver contigo y...
¿Pero qué pasó?
Co się stało?
¿Saben qué, chavos? Que con ese güey allá afuera
Z tym głupkiem na zewnątrz będzie ciężko.
tenemos que hablar con Gandía.
Trzeba pogadać z Gandią.
¿Cómo le vamos a hacer si Mendiola y la comisión fueron los que cobraron la reventa?
Co zrobisz, jeśli to Mendiola i zarząd wylali rewertę?
Hablamos con Mendiola y con la comisión, ¿para qué salgo ya?
Porozmawiam z nimi, ale trzeba działać już. Chodźmy, tak?
¿Sí o no?
Tak czy nie? Tak. Ruszajmy. Dziękuję.
A ver, a ver, a ver, ¿qué es usted?
Co tu robisz? Oni mają karę i nie mogą z tobą rozmawiać. Mam ochotę ich zabić. Weszli w ubłoconych butach do bufetu. Rób swoje. Już idę. Ale nie znoszę ich. Ciągle zmywam błoto z ich butów. Co z wami? Nie zachowujcie się jak wygłodniałe wilki. Co to? Po trochu, żeby nie zauważyli z zewnątrz. Usiądźcie i czekajcie. Siadajcie, bo nauczyciel nas zobaczy. Daj mi choć trochę. Zobaczą was.